No, z jedną rzeczą mu się nie skończyło, no nie wiem. To dużo rzeczy jest, co bym zmieniał. Jak przytulałem mamę. To samo. Było przy mamie. Byłem oczerniany i jak mi nóż wbito w plecy ze strony służb polskich, czyli policji, prokuratury i tak dalej. To jest najgorszy moment i to jest zdradzieckie dla mnie. Czuję się zdradzony i przez to właśnie miałem również depresję, bo nie mogłem tego zrozumieć za co. Nie pamiętam.
Kłamiesz, kto, co?
Nie pamiętam. Dużo. Woda gazowana. Pilaw. Ojciec chrzestny. Że nieźle tańczę. Było dużo. Bardzo dużo było, nie pamiętam wszystkich. Nie, absolutnie. Naiwność. Nie wiem. Z czym pójdę do Boga? Żona. Żartuję. <laughs> Najbardziej ja sam siebie denerwuję. Nie wiem. Wędkowanie. Kiedy wędkuję. <laughs>